Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale w serii poświęconej pomysłom na biznes. Na tym kanale znajdziesz również inne serie, serię vlogową, serię poświęconą marketingowi, ponieważ ja na co dzień zajmuję się właśnie marketingiem, pozyskiwaniem klientów do biznesów głównie usługowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, to wszystkie szczegóły znajdziesz w opisie tego filmu. W opisie tego filmu znajdziesz również link do bezpłatnego poradnika marketingowego, do bezpłatnego audytu marketingowego, konsultacji marketingowej. Także zapraszam Cię do opisu. Nie przedłużając, przechodzę już do właściwej części odcinka. Dzisiaj pomysł na biznes numer 28. Pomysł, który będzie się cieszył dopiero popularnością w okresie listopadowo-grudniowo-styczniowym i będzie się cieszył bardzo dużą popularnością. Także jeśli jesteś ciekawy, co to za pomysł na biznes, to zostań do końca tego materiału. Krótki wstęp, krótki kontekst. Przed założeniem działalności gospodarczej miałem epizod pracy na etacie, nawet nie był to epizod, bo był to dość długi okres, około 2 lat. Podczas pracy, podczas nauki w technikum pracowałem popołudniami i pracowałem w firmie kurierskiej. I pomysł, który teraz tutaj Ci przedstawię, będzie w zasadzie wynosił się z tego okresu i moich obserwacji dotyczących właśnie pracy tam. Okres listopad, grudzień, styczeń, nawet jeszcze luty rządzi się takim dość charakterystycznym, można powiedzieć, prawem, że ten popyt, ilość chętnych na różnego rodzaju produkty czy usługi jest po prostu ogromny. Ciężko to nawet zobrazować, jeśli gdzieś tam kiedyś pracowałeś, można powiedzieć, na magazynie gdzieś tam firmy kurierskiej, to wiesz dobrze, o czym mówię. Jeśli nie pracowałeś, to tylko sobie możesz wyobrazić, że tych paczek jest po prostu ogrom. Jest ich zdecydowanie, zdecydowanie więcej niż w tym okresie takim, że tak powiem, zwyczajnym. Tych paczek może być 2-3 razy więcej. Były okresy takie, że po prostu już brakowało miejsca w ciężarówkach i część paczek po prostu zostawała i wjeżdżała dzień później, żeby Ci to zobrazować, ile tych paczek po prostu było. Było ich ogrom, zatrzęsienie. I to jest właśnie bardzo dobry okres, który Ty sam możesz wykorzystać, jeśli takiego biznesu nie prowadzisz. Jak taki okres możesz wykorzystać? Ano dwojako. Będzie tutaj możliwość dla osób, które taki biznes prowadzą, jakiś biznes związany z e-commerce'em, a jeśli nie prowadzą, to dla osób, które taką, powiedzmy, taką działalność na konkretny okres mogą założyć. W tym materiale podam Ci jakby szereg takich produktów, które zauważyłem, że się tam bardzo mocno przewijają na tym magazynie, co najczęściej, można powiedzieć, kurierzy dostarczają w tym okresie. Natomiast to będziesz mógł sobie wykorzystać, czy taki biznes prowadzisz, bądź dopiero zamierzasz z nim ruszyć. Także to będzie dość uniwersalna wskazówka. Nie wymienię oczywiście wszystkich produktów, natomiast te produkty, które byłem w stanie oszacować chociażby po opakowaniu, które gdzieś tam było widoczne, czy po kształcie, czy po jakichś takich cechach, że tak powiem, fizycznych, no to jestem w stanie Ci tutaj coś podpowiedzieć na podstawie właśnie tych obserwacji, tego co kurierzy wozili i wożą w tym okresie listopad, grudzień, styczeń, luty.
Grudzień to mamy oczywiście święta, styczeń to też jest jeszcze taki okres, gdzieś tam dużo różnych paczek się wysyła, luty to zaś są walentynki, wszystko co z tymi walentynkami związane. Jeśli prowadzisz biznes e-commerce'owy, to na pewno zauważyłeś rosnącą sprzedaż w tym okresie. Jeśli takiej działalności nie prowadzisz i zamierzasz ruszyć w tym okresie, to zobaczysz, że to zainteresowanie jest naprawdę bardzo, bardzo duże. Ludzie kupują jak szaleni, mówią, że nie mają pieniędzy, ale tak czy siak te pieniądze wydają. Także to jest, uważam, dobry okres do startu, a w zasadzie start trzeba zacząć sporo wcześniej, żebyś ten już produkt fizycznie posiadał i wiedział, jak go sprzedać. Natomiast tak czy siak to jest naprawdę dobry okres do monetyzacji i zwiększenia zysków do po prostu maksimum na koniec roku, początek roku kolejnego. Jeśli działasz w branży e-commerce'owej, to tutaj możesz oczywiście wykorzystać reklamę płatną. W zależności od tego, czy działasz, czy nie działasz, jakie masz doświadczenia. Natomiast taka reklama płatna, dobrze wdrożona, odpowiednio zoptymalizowana strona pod kątem konwersji, tak? Czyli analiza tego, co ludzie robią, wchodząc na tą Twoją stronę, co oni na tej stronie robią, ile spędzają czasu, jakie są źródła ruchu i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli taki biznes prowadzisz i takich danych nie znasz, to bardzo mocno polecam Ci do tego, powiedzmy maksymalnie grudnia, połowy grudnia, te dane znać. Wtedy musisz te działania zintensyfikować, bo pamiętaj, że nie tylko Ty będziesz się chciał reklamować, tylko będą się chcieli reklamować wszyscy. Także nie znając żadnych danych, przegrywasz już na starcie, a uwzględniając ten okres, który będzie dużo bardziej ciężki pod kątem reklam, mówię tu o konkurencji, to już naprawdę jesteś bardzo, bardzo daleko w tyle za swoją konkurencją. Także dane, musisz znać dane, a jeśli taki biznes dopiero ruszasz, dopiero gdzieś tam zamierzasz startować, to te dane znaj jak najwcześniej, bo Ci to bardzo, bardzo mocno pomoże, czyli ile czasu ludzie spędzają na Twojej stronie, gdzie przechodzą, jaka jest konwersja i tak dalej, i tak dalej, co oni na tej Twojej stronie robią. Może będziesz musiał całkowicie tą stronę przeprojektować, ale długofalowo Ci to bardzo mocno zaprocentuje. Zatem jakie produkty mają rację bytu w tym okresie? Oczywiście jest ich cała, cała masa i naprawdę nie wymienię Ci wszystkiego, bo to może być wszelkiego rodzaju jakaś tam elektronika, a to mogą być po prostu choinki. Dziwnie to zabrzmi, ale tak, mogą to być po prostu jakieś sztuczne choinki, których był po prostu ogrom. Zastanawiam się właśnie po 2 latach pracy tam w tej firmie kurierskiej, to po pierwszym roku myślałem, że wszyscy już te choinki kupili, a się okazuje, że tak nie. Rok do roku ci ludzie te choinki kupują. Ja nie wiem, czy oni je od razu wyrzucają, jak to jest w ogóle możliwe, że kupili choinkę. Jakby to jest tak chłonny rynek, że rok do roku te choinki szły i szły w ogromnych ilościach, także choinki, no wiesz, jak jest lato, to zaś idą wentylatory, jak jest zima, grudzień, to są choinki. Tu jakby nie ma nic odkrywczego, tak? Ja tu nie odkryję przed tobą Ameryki. Choinki, wszystkie jakieś takie prezenty świąteczne typu słuchawki, nie słuchawki, głośniki, to jest na pewno ma rację bytu. Potem jest luty, tak? Czyli to jest okres taki walentynkowy i wszystkie jakieś takie pierdoły, jakieś takie małe gadżety dla par, jakieś takie prezenciki, nie prezenciki. To ego jest naprawdę ogrom i idzie to w ogromnych ilościach.
Są firmy, które w setkach wysyłały każdego dnia tych produktów i to naprawdę nie jest żadna nowość. Jeśli działasz w e-commerce i masz większą firmę, to wiesz, że wysłanie 100 paczek dziennie nie jest jakby niczym nadzwyczajnym i miałeś pewnie tego wiele, wiele więcej. Także jest to jeden z najlepszych okresów w roku w e-commerce, ale żeby zmonetyzować te zyski, żeby uzyskać jak największą efektywność, to musisz znać dane, musisz mieć przygotowane wszystkie kampanie, jak taki biznes wypromować, jak możesz to zrobić skutecznie, jak tą ofertę zaprezentować na poziomie samej reklamy, na poziomie strony internetowej, żeby oni z tej reklamy chcieli wejść, ale jednocześnie, żeby na tej stronie po prostu pozostali, kupili, odpowiednio zaprojektowany ten proces, czyli upsell, dosprzedaż, zwiększenie wartości zamówienia. Możesz pójść strategią, że promujesz jakiś tani produkt, który ktoś kupuje, ale następnie jest tak zwany maksymalizator, który tak naprawdę on wtedy dla Ciebie zarabia, czyli masz jakiś tam produkt powiedzmy za 40 zł, koszt pozyskania klienta i jakby zysk to jest, nie wiem, na poziomie 5 zł, czyli tak naprawdę wychodzisz na zero, ale dzięki temu, że zaproponujesz coś innego, jakiś fajny dopełniacz do tego produktu, ktoś go kupi, kupi go 10, 15, 20% osób, to on odpowiada za maksymalizację właśnie tej średniej wartości koszyka i w zasadzie na tym drugim produkcie zarabiasz. Taką strategią też możesz wyjść, także jeśli jesteś zainteresowany czymś więcej, chcesz, żebym w jakiś sposób Ci pomógł, doradził w kwestii właśnie marketingowej, w kwestii reklamowej w tym okresie, to w opisie znajdziesz wszystkie szczegóły. W zależności od tego, kiedy Ty ten materiał oglądasz, natomiast jeśli go oglądasz już w grudniu, na początku, to naprawdę może być Ci bardzo ciężko cokolwiek gdzieś tam uzyskać konkretnego, no bo tak jak mówię, no to już się trzeba wcześniej przygotować. Jest jeszcze szansa, ale to jest już bardzo, bardzo niewielki i krótki okres do jakichkolwiek roszad zakupowych, przygotowanie produktów, budowy stron. To jest naprawdę bardzo krótki okres. Natomiast pewnie się da, będzie to wymagało jakiegoś tam poświęcenia od Ciebie. Pamiętaj, że nie musisz też od razu iść w dziesiątki tysięcy złotych za strony, bardzo zaawansowane narzędzia e-commerce'owe. Możesz po prostu skorzystać z Allegro, który jest gdzieś tam znane, popularne. Ma też oczywiście jakieś swoje wady, jak wszystko, niektórzy gdzieś tam narzekają. Ja, tak jak mówię, nie mam punktu odniesienia, bo nie pojawiam się tam jako sprzedający, tylko jako kupujący. Także nie podpowiem Ci pod kątem Allegro i pod kątem jakby charakterystyki korzystania jako sprzedający z tego portalu. Natomiast Polacy to narzędzie znają, chętnie z niego korzystają. Wchodzi tam bardzo, bardzo dużo osób. Kwestia po prostu wypozycjonowania tamtego swojego produktu jak najwyżej i jak największej marży, żebyś na takie pozycjonowanie mógł sobie po prostu pozwolić. Tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki za Twoją uwagę, dzięki, że jesteś do końca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku za kilka dni. Subskrybuj ten kanał, jeśli chcesz być na bieżąco. Zajrzyj do moich innych playlist związanych z pomysłami na biznes, związanych z marketingiem, vlogami, serią pokazującą kulisy przedsiębiorczości. Jeśli masz do mnie jakieś pytanie, to możesz się odezwać na Instagramie, w wiadomości mailowej. Także tyle ode mnie. Dobrego dnia dla Ciebie. Trzymaj się. Cześć.